Hej, z tej strony Astro i witam was w Stardew Valley. Wszyscy wiemy, co to za gra i wszyscy wiemy, jak mi pójdzie. Dobrze, dzisiaj zamierzam zrobić w końcu wiosenne porządki, ponieważ jak ostatnio e, próbowałem się od nich wymigać i pójść do kopalni, to prawie zginąłem. Co jest, no wiesz, fair, no nie? Ale mimo wszystko trochę taki niesmak. Wolałbym jednak, żeby mi dobrze poszło, ale whatever. Dzisiaj duchy i tak są nieszczęśliwe, więc dobrze. Nie ma problemu, yy, zostajemy sobie na farmie i ją trochę ogarniemy. Też mamy więcej plonów, więc przynajmniej będziemy mieć mniej energii zużytej. Jeszcze mniej mielibyśmy zużytej yy, wczoraj, ponieważ wtedy w ogóle odwiedzimy sobie dziadków i damy im prezenty. Ponieważ wtedy byśmy... Yy... O, mam drugą skrzynię. Od kiedy? Od wczoraj pewnie. Whatever, nie pamiętam. Tak czy inaczej. E, wczoraj padało, więc no wtedy to już w ogóle nie byłoby żadnego problemu z ilością energii, ale no cóż. Dobrze, to możemy sobie tak czy inaczej zostawić, bo przecież i tak będziemy zbierać drewno i kamień. Po cholerę mi miecz do tego. Nieważne, pewnie się przyda. Dobrze, ustawimy sobie to ładnie. I na początek podlejemy... No chuj. No i po sprawie. Tak czy inaczej, na początku podlejemy sobie roślinki. I tak jak mówię, zrobimy wiosenne porządki. Najwyższy czas, mamy końcówkę kwietnia. Swoją drogą, jak ostatnio, chyba nawet w ostatnim odcinku e, narzekałem, że jest strasznie gorąco, no to przyszła druga połowa kwietnia i teraz jest z kolei zimno jak cholera. Można i tak. Jeżeli żyjecie... Nie no pewnie. Podlej puste pole. Oczywiście. Jeżeli żyjecie w tym miejscu, gdzie spadła tona śniegu, to współczuję i zazdroszczę, bo ja generalnie jestem e, typem osoby, która kocha śnieg i kocha zimę, ale jednocześnie uwielbiam każdą porę roku, kiedy jest jej czas. E, więc no, teraz tak jakby mam już vibe na wiosnę, ponieważ no wiecie, sezonowa depresja nie istnieje, dopóki nie wyjdzie słońce, nie? Wtedy wracamy do regularnej depresji, ale mimo wszystko przynajmniej trochę mniej. Nie, dobra, o moim stanie psychicznym teraz nie rozmawiamy, ponieważ haha. Tak czy inaczej, zrobimy sobie piękną farmę. Mhm. Możemy zacząć od odgrodzenia trochę tej drogi tutaj. Oj, nie mam... Schowałem konewkę, a mogłem dać wody dla kotka, no ale trudno. Damy następnym razem kiteł.
Budyń, cały czas zapominam, jak on się nazywa. Teraz w ogóle chyba można zobaczyć... Tak, można zobaczyć, jakie się ma z nimi... Uu, co to? Aha, to są jakieś... Aha, powers, okej. Myślałem, że achievementy. Okej. E, muszę jeszcze sobie poeksplorować e, ten... E, no wiecie, ten update, co był już chwilę temu, ale <laughs> zapomniało mi się o nim i też ostatnio nie mam czasu grać sobie tak od dla siebie. Także... E, także no. Pości... Jakim cudem mam już tylko tyle energii? O mój Boże, jestem bezużytecznym człowiekiem. What the fuck? A dobrze, trzeba było... Czy my możemy robić sobie już te takie przekąski? Tak, ale jeżeli mamy szyszki. Mój Boże, jesteśmy harcerzami? Ale super, w Stardew powinna być opcja, żeby zostać harcerzem. Mamy jakieś szyszki i to coś. Możemy sobie zrobić takie cztery, a to zawsze coś tam. Mogłem na przykład też... O! Coś tu jeszcze zostało, to zjemy to po prostu. No to w takim razie ogarniemy pewnie trochę, prawda? No bo przy, w takim tempie no to za dużo nie zrobimy. Ale co się da, to ogarniemy, a potem pójdziemy pewnie, nie wiem, pogadać sobie z ludźmi. Ej, ale te nam dużo dają. Ładnie. No i patrzcie, mamy drugie tyle. Super, omega. E, dobrze, z czego to jest? Bo sobie wezmę to, co mam, to, co mi zostało i może znajdziemy, pościnam te drzewa od szyszek i w ogóle to może wtedy coś się znajdzie jeszcze dodatkowo. Mhm. Ale na ścinanie trawy nie potrzebujemy energii, a to jednak nam ładnie odgraci przede wszystkim przejście tutaj na dół. Dobrze, kamienie są do wywalenia. Znaczy lubię kamienie, no ale nie na środku drogi, pylysy. Może nawet na tym save'ie zacznę faktycznie dbać o to, yy, bo generalnie ja mam strasznie zawsze surową farmę i nawet jej nie <laughs> oświetlam pochodniami, ponieważ w pewnym momencie znajduję sobie ten świecący yy, pierścionek, no nie? I stwierdzam, okej, niepotrzebne mi jest żadne źródło światła. I generalnie jakieś takie rzeczy typu, nie wiem, nawet bramki, w sensie te płotki, albo ścieżki kamienne, albo cokolwiek. Nie, po cholerę. Jestem na trzecim roku i nie mam kosmetycznie zrobione absolutnie nic. Generalnie nawet moje pole uprawne wygląda dokładnie tak jak to tutaj powyżej, no nie? <laughs> Czyli wykopan... O! Koteł nam coś poluje. Spoko. Czyli wykopany kawał ziemi po prostu na środku przed domem. Działa, no nie? Ale Słuchajcie, jestem bardzo estetycznym człowiekiem, yy, ale jestem też bałaganiarzem. Także zależy od tego, co mi się chce i gdzie mi się chce, a generalnie tutaj mi się na ogół nie chce i zawsze się skupiam na innych rzeczach, typu O M G, żeby iść do kopalni albo yy, pogadać z kimś, albo whatever, no nie? Generalnie zafiksuję się na jakiejś jednej rzeczy, którą mam zrobić i idę ją robić i potem zapominam, że w tej grze są też inne cele, jak na przykład, nie wiem, bundle albo coś tam i że w ogóle można grać tu z jakąś taktyką, żeby jak najwięcej, jak najlepiej to zrobić. Nie, komu by się chciało. Ja tu jestem po to, żeby sobie poromansować z pikselkami i poumierać w kopalni, co nie? Od czasu do czasu też połowić ryby, bo jak wiecie, uwielbiam łowić ryby. Ale tylko tutaj. Łowienie ryb w prawdziwym życiu to byłby dramat. O mój Boże, nigdy w życiu bym nie chciał. Kiedyś byłem na wakacjach we Włoszech, na Sardynii, co nie? I yy, siedziałem sobie i w pewnym momencie tam była taka mała wysepka i yy, wlazłem na nią. Miałem ile? Z, pewnie z dwanaście lat, coś takiego. Wlazłem na nią i bardzo szybko zlazłem, bo okazało się, że było na niej jakieś stado krabów, takich malutkich, czarnych i było ich od cholery, tak masa, no nie? No i ja obviously się przeraziłem, ponieważ ił kraby, yy, spierdoliłem stamtąd, po czym siedzę sobie na plaży i patrzę na tę wysepkę i patrzę, jak jakaś tam lokalna, w sensie lokalna, no włoska po prostu rodzinka sobie siedzi yy, i pływają dookoła, no nie? I w pewnym momencie dwie dziewczynki coś tam szukają tych krabów i ja mam takie, o spoko. I jak znalazły te kraby, <laughs> to nabiły te kraby na patyki. Yy, czekajcie, bo to jest ważne. Nabiły te kraby na patyki, poszły pokazać mamie, mama im przyklasnęła, po czym one zaczęły je wpierdalać. Takie ledwo żywe albo ledwo martwe kraby z tych patyków. Tak po prostu zjadać te nóżki. What the fuck. Yy, I zaraz potem z kolei ich ojciec, który nurkował sobie obok tej skałki, wyciągnął taką kałamarnicę. Obstawiam, że to była kałamarnica. Coś takie niedużego, typu ośmiornicowate, kałamarnicowate, whatever. Yy, wyniósł ją na brzeg, wypatroszył, opłukał w słonej wodzie i schował do, do reklamówki. Spoko! Za darmo to uczciwa cena, ja rozumiem, ale o mój Boże. <laughs> No cóż. Każdy ma swoje sposoby na zdobywanie darmowego jedzenia, co nie? Może we Włoszech też była jakaś inflacja w tamtym czasie czy coś. Albo po prostu takie są lokalne specjały. Dobrze, możemy sobie zrobić jeszcze dwa takie.
Ale chyba na razie mamy tutaj trochę... No troszkę już lepiej, no nie? Tutaj jeszcze by się przydało ten kawałek oczyścić. Tak powiedzmy tylko... No to drzewko na pewno. Tu by mogło być jeszcze na coś miejsce. Powinniśmy postawić chyba ten... Yy, jak to się nazywa? Kurnik! No ej, byłoby fajnie mieć kurnik. To by się przydało. Tylko... Chyba mamy to nawet w zadaniach, nie? Tak. No to trzeba się przejść do Robin. Robin ma do piątej? Dobra, biegniemy do Robin. E, wiem, że jest potrzebne drewno. Nie pamiętam, czy, co tam jeszcze jest potrzebne. I na pewno nie mamy teraz pieniędzy na to. Ale i tak możemy iść zobaczyć po prostu, e, ile tam... Uuu, jest sezon na te jagódki omega. Zawsze ich zbieram od cholery i potem mniej więcej przez cały rok mi siedzą w ekwipunku. No bo nie opłaca się ich sprzedawać za bardzo, tak, no chyba że masowo, no ale whatever. Ale są fajne do targania ze sobą do kopalni czy gdzieś, jako takie przekąski na szybko, jak ci brakuje energii czy czegokolwiek. Yy, dobrze. Wracaj tu. Yy, cztery tysiące, kamień, dobra. Generalnie materiały mamy, potrzebujemy jeszcze tylko kasy. Czyli standardowo. No ale dobra, kasa się skądś wytrzaśnie. Poczekamy, aż truskawki nam wyrosną i może na początku... E, na początku lata myślę, że zbudujemy sobie kurnik. Mm, albo nawet wcześniej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie no, cztery tysiące to nie jest też aż tak... Chociaż na początku gry. Nie wiem, już nie pamiętam w tym momencie, ale... Ej, chcesz? Ty jesteś chyba jedynym, który... Albo jednym z niewielu, który nie gardzi tymi, nie? Bardzo proszę. To nie tak, że po taniości chcę się z tobą zaprzyjaźnić, ale... You know. Pieniądze nie rosną na drzewach. Tutaj kinda rosną, bo w sumie zbieramy właśnie takie rzeczy z krzaczków i takie tam. I potem je sprzedajemy. Więc trochę rosną, ale nie bez naszej pomocy. Chociaż, no, niektóre dzikie rosną bez naszej... No nieważne, nieważne. To, że to jest gra antykapitalistyczna, to wszyscy dawno wiemy, no nie? No chyba, że ktoś idzie y, routem z Jojo Colą i kapitalizmem. Aha, ok. Maru! Hello! Iu, nie. Generalnie normalnie to to byłby fajny ship, ale Penny jest za nudna dla Maru, pylycy. Mhm. Yep. Super, jesteś taka mądra, to takie super. Takie fajne. Opowiedz mi coś o gwiazdach. Możemy razem je poobserwować na przykład. Hmm.
Okej, pozbieramy sobie muszelki, powykopujemy robaczki. O! O! Okej. Spoko, to było niespodziewane. Ale mi się podoba chmurkowa póki co, więc będziemy nosić chmurkowe. E, do muzeum i tak już nie pójdziemy, bo jest za późno. Okej, nie będziemy wędkować, nie mamy na to siły teraz. A... Dobrze, co jeszcze zrobimy? Przejdziemy się dookoła, pozbieramy rzeczy. Siema! Tak, tak, wiem, że twój ojciec był... Twój... A blacksmith? Omega. Eee, dobrze. Mówię, Clint to jest jeden z tych takich y, the nice guy, no nie? Ale ja go kinda lubię. Jest creepem tylko... Wow, ok. Wywalimy węgiel. I to. Jest creepem tylko jak przychodzi co do Emily, <laughs> więc no, trzeba go patykiem od niej odganiać. Ale z drugiej strony, jeżeli jest się wystarczająco naiwnym, żeby prze-, jakby zamknąć oczy na wszystkie czerwone flagi, to można uznać, że to jest całkiem słodkie, no nie? Jakby jeżeli chcemy grać w tę grę na ślepo, z jednym okiem zamkniętym i tak patrząc pod kątem, to y, jego zaloty do Emily są całkiem urocze i on po prostu jest taki ojejku, nieszczęśliwie w niej zakochany trochę, bo jest za, za bardzo nieśmiały i wcale nie jest żadnym creepem i no, whatever. To zależy, w co się chce wierzyć, co nie? Niektórzy wolą żyć w nieświadomości i mieć spot- spokój ducha. Dobrze, tutaj jeszcze możemy sobie zebrać. Aha, nie możemy. Eee, tak, i tak ich nie zasadzę, więc... Dobrze, czy jest tu coś jeszcze tak... Zaraz przy tym na przykład? Hmm, nie ma. Starczy nam na jedno zarzucenie wędki? Tak dla zasady tylko. Chociaż znając życie i to jeziorko, tutaj wiecznie mi wypadają jakieś... No właśnie, śmieci. No wiesz co? Nie, nie wezmę śmiecia. Szalone, ale nie wezmę. O! Niesamowite. Jest jakaś spokojna, to będzie tania, ale... Zawsze coś. Choćby dla zasady, że coś dzisiaj sprzedaliśmy, co nie? Eee...
Dobra, ludzie mnie pobiją, że wyrzucam trawę, ale... Ale na razie wyrzucę trawę. Potem będę się martwić, jak mi jej zabraknie, co nie? Na razie mi jej nie brakuje, więc się nie martwię i mogę ją marnować. Generalnie tak to działa, nie? W świecie jest tak samo. Ludzie nie martwią się marnowaniem rzeczy i zasobów, dopóki nie zaczyna ich brakować i wtedy nagle jest problem. Ups. Eee, dobra. No to tak, zrobiliśmy całkiem porządki. Tutaj tych się jeszcze nie pozbędziemy, ponieważ no trzeba będzie upgrade'ować sobie siekierę. Ale okej, udało się zrobić porządki, udało się... O, mieliśmy iść do dziadków, ale nie poszliśmy, trudno, pójdziemy następnym razem. Eee, spoko. To sobie odłożymy, tutaj trzeba będzie zanieść... O, nie mieliśmy jeszcze złota. Okej. Po prostu poklikam, zobaczyć, co już mieliśmy, czego nie. Dobra, a... Nie mieliśmy tu drewna? Czemu nie mieliśmy tu drewna? Muszę uporządkować te skrzynki. Dobra, zrobię to poza nagraniem. Chyba serio trochę w to pogram poza nagraniem, bo no trzeba tu zrobić trochę porządek. Przynajmniej jeden dzień, jeden, dwa, coś takiego. Tak czy inaczej. Dobra, coś tam żeśmy dzisiaj zrobili. Uznajmy, że byliśmy produktywni. Kota już głaskaliśmy, generalnie wszyscy wiemy, że koty to są... Yy... O, fajnie. Że koty to są zwierzęta poza naszymi standardami i można je głaskać co najwyżej raz dziennie, no chyba że one zechcą inaczej, no nie? Ale przypada nam generalnie jedno głaskanie na dzień. No dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. O, zarobiliśmy całkiem sporo. To jednak te cztery tysiące nie będą tak trudne do zdobycia. Okej, wracając. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Eee, jak zawsze bawiłem się super, kocham Stardew Valley, kocham tę gierkę. Dziękuję, że ze mną byliście. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo to bardzo pomaga się rozwijać. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!